Siema, jestem Fiek. Dzisiaj nakręcimy sobie odcinek, zagrajmy w Metin 5. Dzisiaj gości ze mną Szymek.
Siema.
I na razie będziemy wbijać levela.
Ten, kto zna tą grę, prawda, to mam nadzieję, że nie będzie się nudził. A ci, co nie znają,
I zapraszam do oglądania. Jakby co, to ja mam już większe levele na innych postaciach, ale po prostu wpadliśmy na pomysł, że nakręcimy sobie serię i...
tak, ja też mam.
A dobra, to twój spot, tak? Dobra. To ja idę tam dalej.
Jakby to za dużo PvP, to my nie będziemy robić. Póki co.
Co jakieś 30 leveli?
No, a w ogóle piszcie w komentarzach, czy chcecie PvP, czy nie.
Begnie, to jasne. Od nas nie zależy, to już tylko i wyłącznie wasza decyzja.
Piszcie, piszcie, piszcie w komentarzach.
Który już level?
Idę sobie skilla zrobić.
Już? Dobra, ja na razie wbiję około 20 i ja jak będę szedł do M2, to sobie zrobię.
Wolę No.
Bo teraz to nie opłaca się.
Mam nadzieję, że większość osób zna tą grę.
No kto nie zna. <laughs> Przecież to jest popularna gra.
No dość. No i w następnym odcinku prawdopodobnie będzie Minecraft.
Ale jeszcze nie wiadomo, bo coś...
Jeszcze właśnie nie wiadomo. Piszcie, piszcie, jaką grę chcecie. Macie do wyboru trzy gry. Minecraft, Metin 5, o jeszcze Pandora lub Eurotruck. Ale Eurotruck to on już będzie sam nagrywał.
Tak, Eurotracka to ja już. Ale nie wiem, czy nawet mam taką specjalną jakość do nagrywania tego Eurotracka, bo
No. Właśnie
bym musiał zobaczyć i dopiero wam tam napiszę w opisie czy czymś.
zobaczcie sobie na jako pierwszy odcinku, bo nie ma dobrej jakości do tego Eurotrucka.
Ale nie, wiesz co, ja już usunąłem te odcinki, więc...
Aha.
Ale mi tu potek dropi. O ja.
Właśnie to jest wkurzające.
Jak wbijemy do, przypuśćmy, 50 levela, to ojen, cały ekwip
Ja 50 level potrafię wbić około godzinki.
się zobaczy.
Godzinka 40 minut.
A tu jakiś master przyszedł do mnie.
No. Więc wszystko, co chcecie, piszcie w komentarzach.
Ksuje mi.
No to co, do którego levela wbijamy?
No nie wiem, jak nam czasu starczy.
Na ten odcinek, no na ten odcinek przydałoby Się co najmniej ze 30 level. Do 40.
No nie wiem, mamy gdzieś tak 10 minut, więc...
No to 30, no to ze 20 level wbijemy dzisiaj.
20? Ja już mam 19. <laughs>
No dobra, ale ja wbiję.
Nie.
Ja mam 7, ja mam 18.
Ja już mam prawie 20.
19. 20.
Kiedyś właśnie grałem, ale to już było dawno, z rok temu.
Też napiszcie w komentarzach, bo chcę się dowiedzieć, czy was też to wkurza. Jeżeli ktoś gra teraz w tego Metina w 2013, czy was to też wkurza, że ciągle tych głupich potów to dużo dropi? Przydatne są te potki, ale tych za dużo dropi, według mnie. Napiszcie w komentarzach.
No ja jak się zrespawniłem, to patrzę, a tam full tych potek, nawet tak się świeciły, że... Dobra, wiesz co, ja idę, ja jeszcze wezmę jeden spot i idę zrobić sobie skilla.
No
A jakie ty skille sobie robisz?
ciało.
Ja też. Ciało jest najlepsze do PvP.
No, w ogóle.
Ale do expienia to jest body.
No, bo to jest lepsze do To jest trochę się opyla robić te body, no ale potem jak chcesz robić dużo PvP, to musisz wydawać dużo kasy, żeby zrobić sobie te skille wszystkie na P. Bo ja ostatnio, kiedyś jak graliśmy, kiedyś dawno, to zrobiłem sobie kiedyś skille body, no nie? I chciałem potem sobie zrobić na ciało, zrobiłem, czekaj, które ja sobie zrobiłem? Co ja sobie zrobiłem umysł, nie? I potem doszłem do wniosku, że lepsze będzie body, więc musiałem pożyczyć od chwiałka, musiałem pożyczyć około 300 milion, 300 kk. To była masakra. Więc ja przynajmniej polecam body robić.
No nie powiem.
Ale to już się widzicie. Ile mamy jeszcze czasu?
Wiesz co, gdzieś tak 4 minuty.
No. No to niestety będziemy musieli się zaraz pożegnać.
Jeszcze 4 minuty, to jeszcze troszkę czasu mamy.
No.
No to chociaż...
Odcinki będą wstawiane tak około jak
No nie wiem, wiesz co, zależy jak mi się będzie chciało.
I też jak będziemy Czas, ale będziemy się starać jak najczęściej robić te odcinki.
No. O ja, no czemu mi się nie wgrało trzy strony?
Wolny czas to spróbujemy wykorzystać najwięcej na odcinki.
A, bo ja berserka. No. W co pierwsze nawalasz?
Co?
W co pierwsze nawalasz? Aurę? Ja też. No dobra, aury już mam, teraz będę nawalał w wirek.
Mam 21 level, więc ja wezmę sobie.
Dobra, ja już idę do M2.
Idę sobie Więc piszcie, czy chcecie Minecrafta, czy Metina.
Mi to obojętne. I tu muszę kręcić, i tu muszę, więc dla mnie to nie ma żadnej różnicy.
No tak. Dla mnie też nie ma. Lubię tą grę i tą grę.
Ja wszystkie lubię.
O mój Boże, takie lagi. O, no.
Niedługo jak może ogarnę, to prawdopodobnie z kolegą nakręcę Saints Row trójkę.
No. Tylko jeszcze muszę sobie kasę zbierać, to kupię to Saints Row, ale i tak.
Ale najpierw to ja z ninją nakręcę. No z ninją.
Aha, dobra. Jakaś szkatułka, o! Super. Leżą na ziemi, ja tutaj.
O, trochę mi zabierają, nie powiem. O kurde, to jakiś boss jest.
Oh my god.
Dawaj go ze skilli.
Dobra.
Jeszcze jeden level i mogę FMS-a nosić. No. A ostatnio na Pandorze. O kurde, deadman.
No, mój kolega wbił na Pandorze ten. 102 level, nie? A no, ja trochę ostatnio dużo nawalałem w Metinę piątkę, nie?
Czyli ja.
I wbiłem 111. No.
Więc ja w Pandorze jestem bossem, a on w Metinie, można powiedzieć. Ale jeszcze go może prześcignę, jak dobrze pójdzie.
No. Ale teraz Chwiałek nawala dużo w Pandory nawala dużo.
Bo ja. No częściej to w Metina muszę gospodarować serwer, no nie? Ale serwer też usuwam, bo
No, mieliśmy podejście do tej, do
chcieliśmy dla was parkour zrobić, dla, no że ja, no że my zrobiliśmy.
No ale trzy podejścia, a nagle coś się stało Chwiałkowi i serwer tak.
No. Takie czanki były, że nie dało ich się załadować. Pół świata nie było.
A w ogóle robiliśmy cały czas od nowa światy, światy, cały czas.
No teraz to już jest piąty, nie, który?
O kurde, zobacz na czas. O, już powinniśmy kończyć.
No można powiedzieć. O dobra,
Widzimy się w kolejnym odcinku.
na tle FMS-a żegnam się z wami. To do następnego odcinka. Trzymajcie się, na razie.